O, dobra, to se potańczyłam. Jestem z TCY95. Dobra, mam jakąś brońkę. Gdzie jest TCY5? Kurde, nie trafię w niego, nie? Dobra, przeładowywuj. No jak z dwóch stron? Gdzie z dwóch stron? Nie. Tego, że ja w ogóle nie trafiam, nie? Dobra. Dobra. Że ja mam amunicji w ogóle, nie? Dobra, dałem jakiś ammo, mam. Przeładowywuj od razu. O, tu jest skrzynia jakaś. Dobra, mogę to zamienić? Mogę. Daj może apteczkę mi jeszcze.
Hej.
On coś mówi do mnie, bo wyciszony. Ale wyczyś. Ej, dobrze, on dobrze strzela, nie?
Dobra. Ty, myślałam, że będzie, mówię, nie, nikogo nie pozabijam, nie, ale jednak... Ty, całkiem nieźle mi idzie, szczerze. Nie powiedz, że nie. Nieźle mi idzie. Co to jest? No dawaj jakąś złotą rybkę mityczną. A, dobra, to on. Dobrze. O kurde, skąd, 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 skąd? Z tyłu? Dobrze. Let's go, let's go. Ej, zajebiście mi idzie, nie? Jak na moje umiejętności strzelnicze, to idzie mi zarobiście. Dobra, gdzie są jeszcze? Gdzie jeszcze jeden został, bo jak my we dwójkę jesteśmy, to jeszcze jeden jest. Dobrze, let's go! O. Zajebiście mi idzie. <laughs> Chyba się wkręcam trochę w tą gierkę. <laughs> Pistolet automatyczny broń. O, jest mój Scooby, jest. Dlaczego szybko leci? Jakieś krzaki można zbierać. Dobra, zejdę na dół. Mam nadzieję, że się nie zabije tutaj. Dobra, trzeba coś... Siemano. Mówisz... Widzisz, jak to mówią, spodziewaj się niespodziewanego. <laughs> Ja też się nie spodziewam, że mi się spodoba granie w Fortnite, ale dobra. O, jest.
O, tu jest jeszcze jakaś. O, to ty, dobra. Where is people? A, tak się ślizga. O Jezus. O, z buta wjeżdżam. Co w ogóle robią te... Co gdzie? Te, co to robi? A, to tepa. Dobra, gdzie są jacyś pipole? Nie ma tutaj żadnych pipoli. Dobra, sprint mamy. Jezu, nie biegnij w środek tego. Nie powinno być więcej tego sprintu. Zdobywaj punkty drucha z dowolną drużyną. Psi, psi. O Jezu, dobra. Ja nie wiem czytać, nie? Tu coś słyszałam? Nie. Dobra, tu widzę, że jesteście. O, chciałam strzelać, nie? Dobra, podnieś to, to możesz podnieść. Dobra, gdzie tu są ludzie? Tam coś strzelają gdzieś. O kurde, nie! O, żebym się tepnęła. Siemanko, Mister Erox, witam. Jak tam, jak tam? Jeszcze 5 ludzi zostało. Gdzie oni są? A, tak jakoś. Jakoś postanowiłam, że zacznę grać w Fortnite'a. Ja tu jeszcze ktoś był.
Kurde no! A, Silent Hill zaraz będzie. Zaraz będzie Silent Hill. Jeszcze chwila. W ogóle wczoraj był Silent Hill, ale wczoraj nikogo nie było. Tylko jedna osoba wbiła na streama, musiałam sama do siebie rozmawiać. <laughs> Z Fortnite'em. Dobra, leć, Scooby, leć. Jest tu coś? Jest skrzynia gdzieś się tu miga mi. Tu jest? O, jest. O nie, czekaj, bo... Dobra, epicką daj mi. Czy jak on tak leży, to ja mogę w niego strzelać, czy nie muszę? O Jezus, co? Ja się przestraszyłam. Gdzie? Dobra. Let's go. No tak, tak daleko. W ogóle jak on robi tą, jak ty robisz tą kulkę? Ja nieraz uda mi się kogoś zabić. Was niestety wtedy nie było, jak dwa razy zdobyłam koronę, także... You know. <laughs> Można jakoś skoczyć? Można. Uuu. Specjalista survivalu. Czy jak ja tak daleko jestem, to ja w ogóle ich trafię? Dobra. No mogłam klipa zrobić, zapomniałam. Dobra, to później ogarnę. Będzie na tego, na TikToka później. <laughs> Tak, że jak oni są tak daleko, to ja nie mam cela. Ja w nich nie strzelę przecież. Jezu. Kurde, kurde, no. Patrz. Zostaw mnie! No to pograliśmy sobie. <laughs> Karta restartu wygasa. Don't do die. Kurde. Don't do die, no. Don't do die i ten. Don't do die. Strzelba oni? Tak się nazywa ziom? Nie. Giggokul. Tak się nazywa ziom. No jakaś ta. E, otwórz no E. O, jest. Tu coś jeszcze jest gdzieś. Oho. Dobra, to zamień zamiast tego weźmiemy. Miksturę osłony dawaj. Jeszcze jest jakaś skrzynia tu. Tu jeszcze. Jest. Strzelba automatyczna. O kurde. To zamiast tego weź. O. Dobra. W ogóle gdzie jest ten ziom? On tam jest, tak daleko. Dobra, dobra. Idzie nie najgorzej. Parę osób żeśmy zabili. Gdzieś ktoś był jeszcze. Uuu, let's go. Dobra, pozbierajmy rzeczy. Ej, dobrze mi idzie. Kurde, uczę się grać w Fortnite'a. Coraz bardziej. Jezu. Aiko, what are you doing?
Kapysek papirek, czy ktoś <laughs> jak się nazywał jakoś. O kurde. O kurde, no. O, idę tyłem, tyłem idę. O, let's go! Dobrze, dobrze, dobrze. Let's go. Dobra, patrz, królewskie zwycięstwo. Widzisz? Znowu koronę zdobyłam. Gdzie to jest? Anyone who logs into Fortnite between November 27 at 6 p.m. PT and November 30 at 6 p.m. PT will receive a skin based on Yuki Yubari, a character coś tam, coś tam. Gdzie jest? No i się loguje, jest. 27 dzisiaj. Czemu nie działa? Jezu, na księżyc jakiś ma. <laughs> Zarobiście ta parasolka wygląda. A gdzie jest ta? A gdzie jest ta skrzynia u góry? Jest gdzieś? A, tu się wchodzi na górę. O, jest. O, ktoś tu jest chyba. Tutaj póki trochę z wolną psinką drużynką. A w ogóle to, jak no mówię przez nos. Ja się przeziębiłam trochę. Kitty of the Shadow, witam. Karabin iglicowy. O Jezus.
O, Velma. Dafne, sorry. Dafne, nie Velma. Velma nie. O, daj to, mi daj. Więc uwielbiam to. W którą stronę? Jezus, ale daleko to jest. Dobra, biegnij, bo nas zabije zaraz. Biegnij, biegnij, biegnij. Szybciej, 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 szybciej. Dobra. Kurde. No. Dobra, dobra. Wrywiwarwujesz mnie? Rywiwarwuj mnie. Dzięki. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja zginę zaraz znowu, zginę. O kurde. Dobra, dobra. No dobra, no. Nie wygramy za każdym razem, nie?